Okej, to jak pewnie większość nie wie, to teraz się dowie, że moją przygodę z piłką jako trener zaczynałem w Akademii Górnika Zabrze. Tam byłem przez sześć lat, można powiedzieć, że się wychowywałem i przez pięć lat prawie miałem przyjemność trenować zespół rocznika dwa tysiące dziewięć. Myślę, że taka dość e, bardzo progresująca e, drużyna. Nie chcę mówić, że najlepsza w Akademii, bo wiadomo, dużo zdolnych chłopaków jest, ale, ale naprawdę uzdolnieni chłopcy tam są. E, I też ostatni sezon, jak e, kończyliśmy już wspólną pracę, e, dość mocno nas doświadczył, bo, bo dwóch chłopaków zachorowało, między innymi Bartek, e, który też, też dzisiaj obchodzi urodziny.
E, dlatego też z tego miejsca i korzystając z okazji chciałbym, chciałbym Bartkowi złożyć naj, najserdeczniejsze życzenia. Bartuś, przede wszystkim dużo zdrówka, bo, bo to dla Ciebie jest najważniejsze, e, żebyś cały czas był uśmiechnięty, nie poddawał się, zawsze patrzył pozytywnie e, na przyszłość i, i wracał do zdrówka i, i razem z nami mm, zaczynał kolejne przygotowania w akademii, żebyś mógł wrócić do tego, co kochasz najbardziej, czyli do piłki nożnej. I, no i pamiętaj, w rodzinie nigdy nie zapominamy o swoich i, i zawsze się wspieramy, zawsze możesz liczyć na naszą pomoc, także dużo zdrówka i wracaj do nas.
Daj mi, daj jedno!
Słyszałem, że chcesz pozdrowić kogoś.
Ta, obiecałem pozdrowienia koledze Grzana. Pozdrawiam cię. Obiecałem. Trzeba wykonać.
Jak nastawienie przed jutrem? Dwa sparingi?
No fajnie, gramy o jedenastej chyba z czwartą ligą niemiecką, a po południu z C S K A Sofią i fajne dwa sparingi.
A gra, gramy jutro z tymi ziomkami, co dzisiaj na tym, na tym samochodzie stali.
Ta, ta, ta. A masz nagrane?
Mam, mam.
No.
Jutro będzie chyba coś grane, nie?
Będzie, na pewno.
Coś tam, coś tam na pewno ukujemy, no, zobaczymy.
Właśnie mamy grać, mamy grać na dwa składy po dziewięćdziesiąt minut.
Na dwa.
Fajnie, każdy zagra, minuty złapie. Jest szansa się jeszcze pokazać. Fajne, fajne.
Cieszysz się, że koniec?
Podchwytliwe pytanie. <laughs> Dlatego nie mogę ci odpowiedzieć.
Jednoznacznie?
Jednoznacznie nie. Cieszę się, że do tej pory, bo jeszcze jest jeden trening, mecz, wszystko przebiegło po mojej chyba i naszej myśli. I jutro mamy taki kropkę nad i, mecz i wracamy.
Szymon Włodarczyk, właśnie zakończyliśmy tą treningową część obozu przygotowawczego w Belek. Za nami ostatni trening, jutro już tylko mecze sparingowe. Jakbyś tą pierwszą część, tą typowo treningową podsumował, czy jesteś zadowolony z pracy, którą ty i zespół tutaj wykonaliście?
Tak, jestem bardzo zadowolony z tej pracy. Dużo poćwiczyliśmy pod każdym aspektem, obrona, defensywa. Stajemy się tym coraz lepsi, widzimy to w sparingach, widzimy to w treningach, więc widać, że, to, że ten trening przynosi efekty.
Jutro będziecie mieli okazję, aby te wszystkie rozwiązania, nad którymi pracowaliście w ciągu ostatnich dziewięciu dni, przełożyć już na warunki sparingowe, rywale wymagający, więc to chyba będzie cenne doświadczenie przed ligą.
Tak, na pewno. Rywale cenni. Na pewno będzie dobry, dobre dwa sparingi będą. Zagramy po dziewięćdziesiąt minut, więc będzie można się wykazać. Na pewno to też wejdzie w nogi, ponieważ dziesięć minut, ale to jest ważne przy takim przed meczem ligowym, więc cieszymy się bardzo. No i uważamy, że trzeba dobrze zakończyć ten obóz z dobrymi wynikami.
Zauważyłem, że bardzo często, praktycznie każdy trening kończysz jeszcze dodatkowo z takimi zajęciami z trenerem Piotrem Gierczakiem. Dają ci one dużo?
No tak, oczywiście, z trenerem Piotrem Gierczakiem, były napastnik. Bardzo mi pomaga, zostajemy często po treningach jakieś dośrodkowania, jakieś szybkie strzały, obrócenie, więc też rozmawiamy na ten temat i mi fajnie, cieszę się, że mi pomaga, ale też ja też sam od siebie chcę więcej, więc cieszę się, że tak się razem wszystko złożyło.
Reasumując, na zakończenie tego obozu, jesteś dobrej myśli przed wiosną.
No oczywiście, że jestem bardzo dobrej myśli, ponieważ uważam, że coraz lepiej to wygląda. Teraz zaczynamy nowy rok, nowy, nowy rok, nowy, nowa runda. Cieszymy się i uważamy, że to będzie dużo lepiej szło niż w poprzedniej rundzie.
Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.
Nie, bo...
Co jest, pokaż skill?
Tak, tak, tak.
Jak nie wyjdzie, to wycinamy.
Nie! Nie, nie! Nie. Jest! Jeszcze raz, teraz, teraz druga seria tego wszystkiego.